Otwieram 18. sesję Rady Miejskiej w Blachowni. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 15 radnych, co stanowi kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych uchwał oraz przeprowadzania ważnych wyborów. Witam bardzo serdecznie Państwa radnych przybyłych na dzisiejszą sesję, Panią Burmistrz, pracowników urzędu oraz jednego mieszkańca. Szanowni Państwo, porządek obrad otrzymaliście razem z dokumentami. Czy ktoś w sprawie porządku obrad chciałby zabrać głos? Pan Marek, bardzo proszę.
Ja tylko, Szanowni Państwo, w kwestii formalnej połączonej komisji zapomniałem dodać, że Rada stanowisko w sprawie pana Pawła Chryczańskiego podejmie na najbliższej sesji zwyczajnej. Dziękuję bardzo.
No to akurat nie było w sprawie porządku obrad. Przejdźmy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał. Przy 15 głosach za porządek został uchwalony. Przechodzimy do punktu czwartego. Powołanie Komisji Uchwał i Wniosków. Do komisji proponuję panią radną Barbarę Bagmat. Czy pani radna wyraża zgodę? Dziękuję bardzo. Panią radną Katarzynę Borycką. Czy pani radna wyraża zgodę? Dziękuję bardzo. I pana radnego Sebastiana Szczepaniaka, przepraszam. Czy pan radny wyraża zgodę? Dziękuję bardzo. Kto z państwa radnych jest za proponowanym składem Komisji Uchwał i Wniosków? Proszę podwójnie nie głosować, pani Kolman. Przy 15 głosach za skład Komisji Uchwał i Wniosków został uchwalony. Proszę o zajęcie miejsca.
Czy możemy zaczynać? Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, ustalenia maksymalnej kwoty dofinansowania opłat za kształcenie nauczycieli pobieranych przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli oraz ustaleniu form i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie jest przyznawane dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach i zespołach szkolno-przedszkolnych prowadzonych przez gminę Blachownia na rok 2020. Poproszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała nr 1 łamane przez 18 rzymskie łamane przez 2020 Rady Miejskiej w Blachowni z dnia 29 stycznia 2020 w sprawie ustalenia planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, ustalenia maksymalnej kwoty dofinansowania opłat za kształcenie nauczycieli pobierających przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli oraz ustalania form i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie jest przyznawane dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach i zespołach szkolno-przedszkolnych prowadzonych przez gminę Blachownia na 2020 rok. Paragraf pierwszy. W budżecie gminy Blachownia na 2020 rok wyodrębnia się środki na dofinansowanie doskonalenia zawodowego nauczycieli w wysokości 0,8% planowanych rocznych środków przeznaczonych na wynagrodzenia osobowe nauczycieli.
Paragraf drugi. Ustala się plan dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli w przedszkolach, szkołach i zespołach szkolno-przedszkolnych prowadzonych przez gminę Blachownia na 2020 rok, stanowiący załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Ustala się maksymalną kwotę dofinansowania opłat za kształcenie nauczycieli pobierających przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach i zespołach szkolno-przedszkolnych prowadzonych przez gminę Blachownia na 2020 rok, zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Ustala się formy i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie jest przyznawane dla nauczycieli przedszkoli, szkół i zespołów szkolno-przedszkolnych, dla których organem prowadzącym nr 3 i do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Blachowni. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisana uchwała przez burmistrz Blachowni magister Sylwia Szymańską, zatwierdzone przez radcę prawnego magister Agnieszkę Glińską. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę przewodniczącego Komisji Połączonych o odczytanie opinii.
Opinia numer 1 z 27 stycznia 2020 roku Komisje Stałe Rady Miejskiej w Blachowni pozytywnie opiniują projekt uchwały w sprawie ustalenia planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, ustalenia maksymalnej kwoty dofinansowania opłat za kształcenie nauczycieli pobieranych przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli oraz ustalenie form i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie jest przyznawane dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach i zespołach szkolno-przedszkolnych prowadzonych przez gminę Blachownia w 2020 roku. Zagłosowało 13 radnych, nikt nie głosował przeciw ani nie wstrzymał się.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś w sprawie projektu uchwały chciałby zabrać głos? Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał?
Przy 15 głosach za uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie sprostowania oczywistej pomyłki pisarskiej w uchwale nr 108 łamane przez 18 łamane przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej opublikowanej w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego w dniu 13 stycznia 2020 roku, pozycja 332. Poproszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała nr 2 łamana przez 18 rzymskie łamana przez 2020 Rady Miejskiej w Blachowni z dnia 29 stycznia 2020 roku w sprawie sprostowania oczywistej omyłki pisarskiej w uchwale nr 108 łamane przez 17 rzymskie łamane przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej opublikowanej w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego w dniu 13 stycznia 2020 roku, pozycja 332. Rada Miejska w Blachowni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Prostuje się oczywistą omyłkę pisarską w uchwale nr 108 łamane przez 17 rzymskie łamane przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej polegającą na błędzie wpisanej dacie podjęcia uchwały jako 20 listopada 2019 roku poprzez nadanie jej prawidłowego oznaczenia w brzmieniu, cytuję, 20 grudnia 2019 roku. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza burmistrzowi Blachowni. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Uchwałę podpisała burmistrz Blachowni, magister Sylwia Szymańska i zatwierdziła radca prawny, magister Agnieszka Glińska.
Dziękuję bardzo. Poproszę przewodniczącego Komisji Połączonych o odczytanie opinii.
Opinia numer 2 z 27 stycznia 2020 roku. Komisja Stała Rady Miejskiej Blachowni pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie sprostowania oczywistej omyłki pisarskiej w uchwale nr 108 łamane przez 17 rzymską cyfrę przez 2019 Rady Miejskiej Blachowni w sprawie nadania nazwy w drodze wewnętrznej opublikowanej w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego z 13 stycznia 2020 roku, pozycja 332. Zagłosowali wszyscy radni, czyli 13 osób.
Dziękuję bardzo. Czy w sprawie projektu uchwały ktoś chciałby zabrać głos? Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały?
Przy 15 głosach za uchwała została podjęta. Chciałbym jeszcze przed zakończeniem sesji przypomnieć Państwu radnym o zaproszeniu, które otrzymaliśmy wszyscy do świetlicy środowiskowej jutro na występy podopiecznych. Na pewno będzie im bardzo miło, jeżeli znajdziecie chwilę czasu i o 18:00 zawitacie. 18. 18. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam 18. sesję Rady Miejskiej w Blachowni. Dziękuję bardzo.